Dziesiąta Wielka Kolęda u arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego w Kurii Metropolitalnej 2-3 stycznia od rana i przez cały dzień dzieci z parafii archidiecezji lwowskiej śpiewali kolędy. Młodzi kolędnicy i ich rodzice przybywają do kurii z kolędą, których serdecznie witają ksiądz Roman Broda, ksiądz Aleksandr Kusy i ksiądz Andrzej Legowicz, seminarzyści i wolontariusze. Spotkanie grup rozpoczyna się modlitwą w kaplicy. Następnie wszyscy mają krótką wycieczkę po salach Kurii Metropolitalnej. Goście mieli okazję odwiedzić bibliotekę i podziwiać piękne witraże z wizerunkami świętych. W sali konferencyjnej Lwowskiej Kurii Metropolitalnej gości witał arcybiskup metropolita lwowski Mieczysław Mokrzycki. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki zapoczątkował kolędowanie w Pałacu Arcybiskupim 10 lat temu. Wcześniej kolędnicy odwiedzali w domu metropolitów najpierw kardynała Jaworskiego, a później arcybiskupa Mokrzyckiego. Jednak po przywróceniu przez Kurię Metropolitalną swojej dawnej siedziby przy ulicy Winniczenki w Lwowie kolędnicy zaczęli przybywać z całej archidiecezji właśnie tu. To już czwarty raz, kiedy Wielka Kolęda odbyła się w czasie wojny, ale nawet wojna nie jest w stanie zgasić radości Bożego Narodzenia, Dzieciątka Bożego i pragnienia dzielenia się tą radością ze wszystkimi poprzez kolędę. Ponad 1500 kolędników z wielu parafii archidiecezji lwowskiej wzięło udział w tym roku w Wielkiej Kolędzie, która po raz 10 odbyła się w Kurii Metropolitalnej. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki osobiście witał wszystkie grupy, a po każdym występie obdarowywał kolędników słodkimi upominkami i rozmawiał z dziećmi, młodzieżą oraz ich rodzicami. Kolędnicy wychwalali śpiewem Boże Narodzenie naszego Pana Jezusa Chrystusa w swoich ojczystych językach, stare i współczesne kolędy oraz pieśni tematyczne śpiewano w języku polskim, ukraińskim, angielskim oraz także w hiszpańskim. Było też wiele innych oryginalnych kompozycji muzycznych i choreograficznych. Do kolędowania dołączyli również przedstawiciele Międzyfrakcyjnego Stowarzyszenia Parlamentarnego w Radzie Najwyższej Ukrainy o wartości chrześcijańskie wraz ze swoimi żonami, przewodniczący Stowarzyszenia Deputowany Ludowy Ukrainy Jewhen Petruniak, a także Nazar Jeremenko i Serhij Czaplygin. Zabrzmiała kolęda Nowa Radość Stała. Proste, a zarazem głębokie przesłanie o zwycięstwie światła nad ciemnością. Jak zauważył deputowany Jewhen Petruniak, nawet wojna nie może zgasić radości Bożego Narodzenia i pragnienia dzielenia się tą radością ze wszystkimi. W tym tkwi siła naszej tradycji, naszej wiary i naszej odporności, bo Boże Narodzenie jest źródłem nadziei, z którego rodzi się wytrwałość narodu. Chrystus się rodzi, chwalmy Go. Dla kolędników była otwarta kaplica, biblioteka, sala Kurii Metropolitalnej oraz Muzeum Archidiecezjalne. Podczas Wielkiej Kolędy wraz z arcybiskupem Mieczysławem Mokrzyckim byli obecni pracownicy Kurii Metropolitalnej oraz goście.
Feliz Navidad, próspero año, felicidad.